Siemano, Misiano Bimbano! Z tej strony Żeltix, a w dzisiejszym odcinku wytłumaczę wam, co będziemy robić w, na tym kanale. Yy, oczywiście wyzwanie na dziś to dwie łapki w górę i jedna subskrypcja. Byłbym bardzo szczęśliwy. A teraz zaczynamy, więc będziemy grali w Minecrafta, ale no, jak wiecie, nie będę wam mówił, co będzie dalej, gdyż chcę wam zrobić fajną niespodziankę. A żeby się bardziej poznać, chcę z wami zrobić parkour, więc no. Zaczynamy. Wytłumaczę wam jeszcze, że będą też jakieś fajne shortsy. Muszę wam jeszcze powiedzieć. Dla tych, co się na przykład nudzą i w ogóle. Tak więc no, wiecie. Wiecie, co robić. Jeżeli chcecie kolejne filmy, to już wiecie, co trzeba robić. A teraz przechodzimy. Więc okej. Tyk, tyk, tyk. Pamiętajcie. Jak już będzie mój kanał bardzo popularny, to robimy po prostu... Wiecie, dzwony będą teraz, bo ja jeszcze nie mogę używać dzwonów, no. Szkoda. Yy, tak czy siak, wracając, szukam teraz sposobu, żeby się tam wdostać, bo właściwie nadal nie wiem, o co tu chodzi. Mam pomysł, ale mam taki jeden pomysł, może się on nie powieść. Więc na wszelki wypadek dajmy checkpointa. Idziemy, dobra? Może tam w środku lawy coś. O nie. Nie, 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 tam nic nie ma, tam nic nie ma. Szczęście! Musimy pewnie gdzieś tu wyjść. Hmm, hmm. Tutaj, tutaj. Widzę. Hmm, musimy poszukać czegoś. Widzę. Mhm, mhm. Uch. Nie chcę, nie, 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 nie. Dobrze, dawaj jeszcze. trzy, dwa, jeden. Jakby co, to wiecie, co robić. Dawajcie łapki w górę i w ogóle. Yy, jeżeli uda mi się to przejść, to kończymy odcinek. Jakby co, robię to specjalnie. Pamiętajcie, że robię to po to, abyśmy się poznali. Bo wiecie, no, trochę tak szkoda, nie? Że puszczam, co będziemy robić i właściwie nic nie będziemy robili. A właśnie, mam pytanie, czy wam się podoba moja nazwa, w sensie początki w ogóle? Jeżeli tak, to koniecznie napiszcie w komentarzach hashtag początek, gdyż to jest mój pierwszy film na tym kanale. Oczywiście tak, muszę teraz to przejść, więc chyba myślę, że będzie niedługo koniec, ale muszę, wiecie, no, będzie fajnie. Nie pożałujecie, mam nadzieję, że wy będziecie po prostu szczęśliwi w ogóle. Bardzo mi zależy na tym kanale. Wiecie, jeżeli coś się złego stanie na tym kanale, to coś się załamie. Musicie pamiętać o tym, o mnie pamiętajcie. Proszę was. Więc no, dajcie suba, okej, okej? Bo byłbym bardzo wdzięczny. A jak na razie musimy zrobić ten parkour.
Tyk, tyk. Musimy to przeskoczyć. Dawaj. Niech to coś źle. Powiedzcie mi, co ja źle robię, nie? Musicie mi tłumaczyć, bo ten parkour jest nie jeden z tych trudniejszych. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Skaczemy, skaczemy. Hop, hopla. Oj, dobrze. Zaczęło skoczyć, widzę. Please. Please. Oj, co? My skaczemy po tych huśtawkach takich. Tym to chociaż na co? No i super, mamy checkpointa. Dobra, skaczemy tu. To jest tam. Tyk. Mhm, mhm. Tak. Hopla. To idzie tyk, tyk. Musimy teraz tylko skoczyć. Tylko jak? Tak, tak i ha! Ja. I super. Dobra, idziemy tu. Tu będziemy musieli wejść. I tak, teraz może jednak dajmy to, bo chciałbym się z wami zapoznać w ogóle. Yy, dobra, ostatni checkpoint i wszystko i robimy. Tyk, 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 tyk. I proste. Czekaj, tylko nie! Jest! A, to tutaj, okej. Dobra, idziemy tyk, tyk, teraz musimy o tę lampkę, tyk. I spoko, łatwe. Idziemy tam, tutaj, tyk, tyk, unikamy. To bardzo proste, oczywiste, bo jestem takim progamerem, więc musimy uważać. Okej, idziemy. Tutaj, tutaj. I teraz musimy zrobić skok. Ech! I dobrze, dobra. Więc to byłoby chyba na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku, ale to zależy od was. Pamiętajcie, zależy to od was. Jeżeli dacie łapkę w górę, w sensie dwie łapki w górę, to zobaczymy się w następnym odcinku. I teraz nara!